Siema, siema, widzę, zostawcie łapkę i suba. W dzisiejszym odcinku pokażę wam całe Kubowice, nie Kubowice, sorry, Sigmowice, no i tego. No i moją wyspę. Dobra, tutaj mamy takie coś, takie przejście. Tutaj mamy porter do... nie wiem, do czegoś tam porter. Tutaj mamy te do zakręć. Tutaj po prostu jest taka wysepka, nie wiem po co. O, tutaj jeszcze takie rzeczy, dobra. Tutaj są po prostu jedzenia. A nie zamknąłem tam drzwi? Aha, dobra. No a tutaj mamy po prostu taką do kąpania. No idę wam pokazać teraz Sigmowice, bo mi się... Pamiętajcie, subskrybujcie Roblox granie z Kubą, czyli mnie. Małpa konto, podłoga nawet, podłoga o, podłoga XXX. Subskrybujcie też mojego kolegi, wpadajcie też na mojego TikToka, no i na mojego drugiego kolegi TikToka, Franek R2, Kubuś, mój TikTok to Kubuś, no. I idziemy. O, tam jest mój kolega. Właśnie do niego będę iść i się spytam. Nie, po prostu z nim nie będę gadał, po prostu prowadzę was po Kubowic, po Sigmowicach. Dobra, tutaj mamy takie coś. Jakby ktoś nas zaatakował, to mamy takie schronienie. Tutaj jest dom mojego kolegi. Ale nie mówcie mu, wejdę mu. Ale nie mówcie mu. Bo on tam jest. Dobra. Tutaj nie wiem. Dobra. On tam coś robi. Dobra, pokazuję wam dalej. Tutaj mamy domek. Ale słuchajcie, to jest taki fajny domek, bo nie mogę wam pokazać, bo muszę kupić. No ale on jest fajny w środku. Tutaj mamy komendę policji. Tutaj mamy taki wieżowiec. Tu takie magiczne drzewo, nie wiem po co, po prostu. No. Tutaj mamy... Tutaj było ciastko... No ten, gdzie są ciastka czy coś. O, tutaj mamy sklep z ubraniami, też tutaj nic nie ma. No, tam. Teraz idę tam, bo tam się najwięcej dzieje. To jest moja wyspa. To już widzieliście. A to po prostu jest chyba, że do sądu. Tutaj miały być fajty z zombiakami, ale <laughs> nie wiadomo, co teraz jest. Tutaj jest coś takiego. Ej, fajnie to wygląda. No a tutaj mamy tutaj były te, jak to się nazywa? Zwierzęta i konie. Gdzie one?
Nie wiem. XD? Gdzie one są? Dobra, no i to wszystko. I teraz tam mój kolega. Do niego nie pójdę, bo on coś tam robi, to ja idę do chaty swojej. No. No i to chyba będzie tyle na tym odcinku, bo miałam wam pokazać Kubowice. Ja nie mogę. Nie Kubowice, Sigmowice. Ja muszę zapamiętać słowo Sigmowice. Pamiętajcie, subujcie. No. Ciekawe, co dzisiaj będzie na wiosce. Dobra. To muszę zamknąć drzwi wszędzie, żeby być bezpiecznym. No i co? Idę. Tutaj mam takie coś, żeby być bezpiecznym. Dużo tego uzbierałem. No i co? Idę spać oczywiście do zielonego. Dobra. No to ja idę spać. Dobranoc. Misiu, pysiu, pysiu, pysiu. No serwirę. Co to za dźwięk? Jezu, co to za dźwięk? Co się dzieje? Sigmo, co się dzieje? Czekaj, muszę...
Halo?
Franek? Siema.
No, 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 odebrałeś ode mnie?
No. Znaczy nie wiem jak... Aha, bo te totemy to są jakby telefony, to można gadać przez...
No.
No. Co tam? Bo ja właśnie...
E,
Obudziłeś mnie.
weź mi pomóż.
Co?
Proszę.
Dobra, idę, idę, idę. Rozłączam się. Co się dzieje?
Masa zombiaków.
Co? Co? Jeszcze powie, że jakaś apokalipsa jest niby. Fa, fa, fa. No on po... Pewnie to będzie jeden zombiak. Zapewnie. Li, li, la, li, la. Co ty gadasz, że zombiaki? No dwa zombiaki, ci pomogę. Dwa zombiaki.
Pomóż.
No dwa zombiaki, czego? Ty się boisz dwóch zombiaków.
No to zobacz za siebie.
O! Co się tu stało? Co się dzieje?
Nie wiem, wpadłem do dziury. Ja się tradowałem z tymi wieśniakami i nagle ci przyszli. Ej, ej, chodź, chodź, chodź.
Co jest? No. Nie.
Może do twojej bazy lepiej pójdźmy. Bo u góry jest.
Nie do mojej.
Proszę, żeby moi villagerzy żyli. Nie. Dwa zarażone zostały.
No nie.
Ile ich tu jest?
Co jest?
Szybko elytrę zakładam. Jeszcze elytrę. Lecę do twojej bazy elytrą.
Spoko. Co jest? Ile ich tu jest? Dobra, szybko. Szybko do bazy.
Lecę na ratunek!
Słuchaj!
Co?
No nie, wyrzuciłem miecz. Muszę iść po miecz. Dobra. Chodź tutaj, żeby być bezpiecznym. Dawaj, wchodź! Jezu, co jest? Słuchaj, jest pełen.
Ich jest zbyt dużo.
Co się dzieje? No powiedz.
Jeszcze nie.
Ale powiedz, co się dzieje. Skąd tyle zombiaków?
Nie wiem, ja wpadłem do dziury, co nie? Coś poczułem pod nogami i nagle tyle ich jest.
No.
Ej, chodź do mojego bunkra.
Bez kitu, ale za dużo ich jest. Ja ci na spokojnie nie powiem. Powiem ci, ile ich jest. To jest chyba apokalipsa.
Ile ich jest? Oni są na całej mapie.
Na całym... Słuchaj, na spokojnie chodź do tego domku.
Chodź do mojego domku. Chodź, tunelami.
No nie wiem, gdzie są te tunele. Uważaj, idą. Zajmę ich.
Jesteś cho szybko tutaj.
Idę. Ej, mam.
O.
Ej, słuchaj, popatrz. Pierwsze, co się stało? Powiedz mi wszystko. I przywitaj się z widzami.
Siemano widzowie, to było tak, co nie, że ja byłem sobie w jaskini, co nie?
No. Nie, jak ty byłeś w jaskini?
Nie, właśnie to było później, kiedy, bo ja widziałem ciebie, jak oprowadzałeś widzów, jakby ja potem poszedłem do villagerów, co nie?
No.
Kiedy ty poszedłeś do swojego domku, to ja na coś nadepnąłem, nie wiedziałem, o co chodzi, co nie?
No.
I potem nagle się tyle ich zrespiło, że ja nie, że oni mnie prawie zabili, miałem pół serduszka.
Aha. Słuchaj, ja przypadkowo powiedziałam Kubowica, nie Sigmowica, ale dobra, słuchaj, mam pomysł, co zrobić.
No co?
Tylko patrz, pójdziemy do góry, nie?
Chodź tędy.
Którędy? Nie znam tych tuneli.
Ja znam je jak własną kieszeń. Tutaj będzie bezpiecznie, blisko naszego tego.
Uuu, żelazo nawet. Maria.
Jesteśmy blisko, spoko.
No.
Uwaga, creeper.
Spoko, słuchaj. Moim zdaniem ja będę ich, jak przestanie padać, no to ja ich...
No. Pa, widzisz, tam jest nasza wioska.
Bez... Dobra, ja mogę ich podpalić lawą.
Ej, pa ile ich idzie! Pa ile ich idzie! Idą za nami!
Tak!
Jeden za nami jest!
To jest!
Uważaj!
Uważaj!
Szybko! Ucieczka! Nie... O kurde! Szybko do bunkra lecę.
Spoko. Siema. Ktoś ma... Och. Trochę ich zająłem.
O, jestem w bunkrze! Jestem bezpieczny.
Ja nie...
Proszę, żebyś przeżył. Ja idę drugim przejściem. Tędy. Ile ich jest tam na dole? Nie widzę.
Kurde, ja nie umiem strzelać. Którym się strzela?
Kurde, trafił. Ja w nich będę łukiem.
<gasps> Ha! Ile ich tu jest? Pomocy! No i zginąłem.
Ok. O kurde. Ale bitwa jest. Mam... Ej, dasz radę. Gdzie zginąłeś? Ja idę po swoje itemy. O! Szybko, szybko, tu! Tu! Chodź! Oni tu i tak nie wejdą.
Dobra, dzięki za pomoc.
Tylko ty ma już...
Nie, ja tam się cofam. Zgubiłem ważną rzecz.
Jaką? Nie, nie, nie!
Nie mam butów.
Wyciągam moją tajną broń. Nie możemy umrzeć. Patrz.
Czekaj. O, tutaj jeszcze są.
Pa co mam?
Skąd ty to masz?
W skrzynce miałem tylko jedno i jeden nabój.
Ale to na Kubowicach jest, nie, jak cię policja złapie, to wiesz, bo to jest niedozwolone.
Może tam... Wiem, ja się tak boję, ale... Ej, to jest... Chcesz to?
No, mogę.
Weź w nich strzel.
Czy Kuba i Franek dadzą mu radę uratować? Zobaczycie już w następnym odcinku.